Przenosimy się do Legnicy, która ma kolejną atrakcję turystyczną. Chodzi o górujące nad miastem dwie wieże Zamku Piastowskiego. Właśnie udostępniono je zwiedzającym. Andrzej Lampart.
Wspinaczka do góry prowadzi krętymi, miejscami zabytkowymi schodami. Wysiłek jest duży. Mniej sprawni czują się jak himalaiści podczas ataku na ośmiotysięcznik. Nasz przewodnik, młody pracownik muzeum w Legnicy, będzie oprowadzał wycieczki po zabytku kilka razy dziennie. Najmłodszemu po prostu dali tą robotę.
Yy, tak, obecnie najmłodszemu koleżanka, która też będzie oprowadzać, jest rok ode mnie starsza.
Taras widokowy znajduje się na wysokości pięćdziesięciu pięciu metrów. Legnica z tej perspektywy robi imponujące wrażenie. Kościelne wieże, komin huty, wiatraki. Aby się tu dostać, trzeba pokonać dwieście trzydzieści dwa stopnie. Zwiedzanie obu wież połączono ze zwiedzaniem całego zamku.
Grupy będą wyruszały co godzinę i czas zwiedzania wynosi około godziny czterdziestu pięciu minut.
Wstęp jest wolny, bo zabytek został wyremontowany między innymi dzięki unijnym dotacjom. Część pieniędzy dołożył prezydent Legnicy, część marszałek województwa.
Legnica to jest jakby jedno miasto, ale na Dolnym Śląsku mamy dwadzieścia cztery procent zabytków w skali kraju. Nie mówię o takich pięknych pałacach. Jest Dolina Pałaców i Ogrodów, Zamek Czocha, Zamek Książ. No jest wiele wspaniałych perełek, o które trzeba dbać. No i w miarę możliwości te programy, które są realizowane przez Urząd Marszałkowski, plus te programy, do które można aplikować o środki unijne, no powinny być, powinny być realizowane, bo to jest nasze dziedzictwo.
Wśród gości zaproszonych na uroczystość zauważyliśmy szefa miejscowej delegatury Służby Ochrony Zabytków Zdzisława Kurzeję, znanego ze skrupulatnego wykonywania swoich obowiązków. Oto co nam powiedział.
Tak, jestem zadowolony.
Wieża Świętego Piotra i wieża Świętej Jadwigi do tej pory oficjalnie były niedostępne dla zwiedzających. Wyryte na murach napisy świadczą jednak coś innego. Jeden ze współczesnych głosi: Kocham Weronikę. Legnica, Andrzej Lampart.